Cześć moje kochane dializiaki. Była znowu mała przerwa, ale nic straconego, nadrabiamy. Jest weekend. Ja dopiero teraz znalazłam moment na to, żeby coś dla Was nagrać. No ale jako że nie reagujecie na moją prośbę, żeby powiedzieć mi, jaki chcecie, żebym temat poruszyła, to dzisiaj będzie taki zwyczajny vlog, po prostu sobie do Was pogadam. Ja miałam ostatnio parę ciężkich dni i teraz, tak jak zawsze mówię, że dializa to nie wyrok, tak pojawiły się w tym tygodniu u mnie myśli, kurde, mam tego dosyć. No i być może troszeczkę mnie to zmobilizowało i zaczynam bardziej myśleć o tym, żeby się już szykować, jednak zrobić te badania do przeszczepu. Może to tak miało być, że już się wkurzyłam na te dializy. Tak, nawet ja się potrafię na to wkurzyć, dobrze słyszycie. A coś takiego działo. Troszeczkę muszę Was uprzedzić, że to, co będę mówić, dotyczy wyłącznie mojej osoby, żebyście się nie kierowali jakby, że u Was może być tak samo, czy coś, czy podobnie, bo to jest taki trochę dziwny przypadek i nawet lekarze troszeczkę poddają pod wątpliwość to, że to mogło być spowodowane właśnie tym. A o czym mowa? Mowa o tym, że miałam według mnie za niski potas. Ja jestem tego pewna, że miałam za niski, mimo tego, że zakłada się, że lekarze chcą, żebyśmy po dializie mieli poziom potasu 3,5, czy to jest taki dla nas bezpieczny i że wtedy powinniśmy się czuć super, powinno być wszystko dobrze. Tylko że ja nie wiem, czy to wynika z tego, że ja przez wiele lat miałam bardzo wysokie te potasy, zanim trafiłam na dializy i mój organizm się trochę przyzwyczaił. Natomiast jeżeli ja mam potas 3,9, to czuję się bardzo źle. Jest dla mnie po prostu za niski. I tak jak miałam przed ostatnimi badaniami pobrany, przed dializą 4,9, to później po tej dializie przeżyłam znowu koszmar. To się mi zdarzyło ostatnio 2 lata temu. I ja jakby zapomniałam, straciłam trochę czujność. Ostatnio się tak dużo dzieje, że no ja nie jestem osobą, która cały czas siedzi i myśli tylko o tym, jak się czuje i co na dializie. Nawet mnie denerwuje, jak dzwoni ktoś do mnie, na przykład ja miałam wczoraj dializę, a dzisiaj jest telefon i się mnie pytają, jak tam wczoraj na dializie. No ja zawsze odpowiadam, no to było wczoraj, ja już jestem jakby w następnym dniu i nie chcę do tego wracać. Było, minęło, idziemy dalej, do przodu zawsze. No ale no co się działo? Przede wszystkim u mnie to objawia się tym, że mam od razu już po trzeciej godzinie na dializach zaczynam odczuwać ból nóg od kolan w dół, od tej strony tylnej. To jest taki jedyny moment, w którym mnie nogi w ten sposób, żaden inny bolą. Potem pojawia się zmęczenie, osłabienie, rozbicie i bardzo wysoki puls.
Bardzo wysoki puls to też jest taka rzecz, że u każdego będzie inna. Natomiast jak powiedziałam wcześniej, ja mówię w tym odcinku o sobie. I położyłam się i miałam puls 120, 129. Oblewałam się gorącem, takie miałam uderzenia gorąca, że musiałam wstawać. No i dopóki nie wyrównałam sobie tego potasu, czułam się koszmarnie. Zjadłam banana, zjadłam barszcz, zjadłam ziemniaki, co tam jeszcze, wypiłam sok owocowy, sok z pomarańcza. Naprawdę dużo tego sobie dostarczyłam, tak że w normalnych wypadkach w życiu bym się nie odważyła na takie ilości, bo uważam, że to zbyt niebezpieczne. No natomiast tutaj jakoś tak instynktownie i słuchając swojego organizmu doszłam do wniosku, że to musi być to, nic innego. No to podniosłam sobie ten potas i zaczęłam się nie od razu, po paru godzinach, w trakcie, kiedy on się tak powolutku fajnie uwalniał, no to zaczęłam się czuć lepiej i jadąc na następną dializę czułam się już jak nowonarodzona w ogóle, bo wszystko było dobrze. Natomiast znowu ta sytuacja się powtórzyła po. I ja poprosiłam o to, żeby pobrać potas przed i potas po i sobie takie porównanie zrobiłam. I powiem Wam szczerze, że byłabym zadowolona, gdybym z każdej dializy wychodziła z informacją, jaki mam potas po. To by mi bardzo dużo ułatwiło. Gdybyśmy mieli tą maszynkę, o której mówiłam w którymś odcinku, że na niektórych stacjach takie są, nie byłoby żadnego problemu. Ja jak się dializowałam w Niemczech, dializowałam się na dializatorze czwórce, na potasie czwórce. U nas dializuje się na dwójce, co jest dużą różnicą. Tam mi się to nigdy nie zdarzyło, żebym miała ani za wysoki, ani za niski potas. Ja nie wiem jakim cudem. Pewnie duże znaczenie miało to, że tam był pobierany potas przed i po, za każdym razem. Czasami nawet w trakcie był sprawdzany kontrolnie raz w tygodniu. Dieta dietą, ale jak stosować tą dietę, jak mamy różne te poziomy, raz będziemy mieć tyle, raz tyle, nam sprawdzają na stacjach raz w miesiącu, a przez kolejne 29 czy 30 dni nie wiemy, jaki mamy ten potas, wiemy coś tam orientacyjnie. No i pewnie lekarze powiedzą, że nie musimy tego wiedzieć, dopóki się dobrze czujemy. No a co z momentami, kiedy się źle czujemy? Ile razy możemy mówić, że czujemy się źle przez dializę i wszyscy nam mówią, no trudno, tak musi być. Nie musi, nie zawsze. No natomiast spotykam się z tym, że lekarz jest lekarzem, tak? Oni mają ogromną wiedzę w porównaniu do tego mini, mini czegoś, co tam ja mam, czy wy, czy co się nawzajem uczymy i dowiadujemy. Także oni naprawdę wiedzą, Więcej. Tylko że to są takie schematy i czasami oni nie wyjdą poza ten schemat, kiedy ja zgłaszam coś, że coś i słyszę, znaczy teraz już się tak nie zdarza, ale na początku tak miałam, że słyszałam coś na zasadzie, no ale to na pewno nie to, bo to takich sytuacji nie ma. A przecież właśnie każdy z nas jest inny, inaczej reaguje. I objawy, które u mnie, i ja wiem, że tak jest, wskazują na to, że mam za wysoki potas, są troszeczkę inne niż u innych pacjentów. Ja na przykład nie mam tego mrowienia w dłoniach i w nogach, a potrafię się zorientować, kiedy mam za wysoki potas i to nie tylko ze względu na to, że wiem, co jadłam, że tam sobie coś przemyślam i coś, tylko po prostu reaguję na to, w jaki sposób ten organizm reaguje. Troszeczkę nadużywam dzisiaj tego słowa, trudno. Jestem jeszcze troszeczkę rozbita tym wszystkim. No i to się tak przedkłada na moje ogólne samopoczucie i ostatnio sobie troszkę ponarzekałam. No ale jak już dostałam ten wynik, sobie sprawdziłam tego potasu i wtedy mniej więcej wiem, co mogę zjeść i ile mogę zjeść. Czuję się bezpiecznie, czuję się spokojniejsza. A mi najbardziej sen z powiek spędza właśnie to, czy nie przedobrze z potasem, bo ja się po prostu boję, że dojdzie znowu do sytuacji, którą miałam kiedyś, kiedy ten potas był u mnie olbrzymi. I no, chciałabym tego uniknąć i przez to też często uważam na ten potas czasem zbyt, no aż nadmiernie i pewnie dlatego tak mocno mi spada. Spróbuję porozmawiać z lekarzem w poniedziałek, żeby zwiększyć koncentrat potasu na trójkę. Byłam kiedyś na trójce na początku i w sumie się nic wielkiego nie działo. Tylko tam wiem, że raz jakoś mi ten potas skoczył i zmieniliśmy wtedy na dwójkę, bo ja chciałam sobie więcej chyba owoców pojeść, czy coś w tym stylu i tak zostało. No niemniej jednak ja powiem, że gdybym ja prowadziła stację dializ, zdecydowanie chciałabym mieć możliwość sprawdzania tego potasu na bieżąco każdemu. Tak samo jak mamy, no marzę o tym, żeby ktoś wynalazł, opatentował i wprowadził do użytku coś takiego jak mamy glukometr, tylko żeby to był potasometr. To by było dla nas bardzo, bardzo fajne urządzenie. No i co jeszcze chciałam powiedzieć? <clears throat> Tutaj trochę pogadałam o tym potasie, ale jest jeszcze jedna sprawa i ja sobie pozwolę to włączyć w jeden film, żeby już się nie rozbijać na kilka. Myślę, że teraz będę dodawała jeden film tygodniowo, bo no nie wiem, o czym dalej robić odcinki. Mi się wydaje, że te podstawowe rzeczy mam załatwione. No jak coś mnie olśni i wpadnę na jakiś pomysł, to naturalnie, że zrobię, ale no w tej chwili to tak będzie. I co mnie niepokoi bardzo, poza tym, że no jakby mamy czasami takie perypetie z lekarzami, jakie mamy, każdy jakieś ma. Oni mają prawo nie zgadzać się z tym, co my sugerujemy i w ogóle mieć mogą pretensje, że my coś sugerujemy. No ale jak lekarz jest w porządku, Najczęściej mam to szczęście, że tak jest. To mnie posłucha, porozmawiamy wspólnie, do czegoś dochodzimy, powiedzą coś, co może mi coś rozjaśnić. No i jakoś to tam po nitce do kłębka w którąś stronę idzie. Pielęgniarki też są niektóre takie, że w ciągu sekundy wymyślą, co to mogło być i potem się potwierdza taka sytuacja. Co mnie smuci i bardzo mnie zaniepokoiło, to wiadomości od Was po moim filmie na temat tego, że nikt nie powinien na nas krzyczeć, nikt nie powinien nam zabraniać jeść i tak dalej. Moi drodzy, to co piszecie mi w mailach, że jesteście wręcz szykanowani, że macie dość, jak macie, tylko pomyślicie, że macie jechać na dializę, że krzyczą na was w każdej jednej kwestii, że wręcz robią wam awantury. Ja jestem załamana, że takie coś ma miejsce, bo osobiście takiego czegoś nie doświadczyłam. No poza tam jakimiś początkami, kiedy właśnie nie za bardzo wiedzieli, że no ja tak trochę odbiegam od standardów, że u mnie to trochę inaczej niektóre rzeczy będą wyglądały. No ale mniejsza z tym, nie spotkałam się z takimi rzeczami jak wy. I to mnie bardzo zasmuciło, bo ja mam taki charakter, że staram się wyjść i spotkać po środku. Zawsze to powtarzam, że to nie jest tak, że tylko my mamy rację lub tylko personel ma rację, tylko no, wzajemny szacunek, wiecie o co chodzi, o czym mówię. No ale jak ma miejsce takie coś, to ja mam ochotę po prostu wsiąść w pociąg czy w cokolwiek i pojechać tam w to miejsce, gdzie dzieje się rzecz opisana mi w mailu i coś z tym zrobić, a nie mogę i to mnie wkurza. Nie mogę też powiedzieć, że no ja Wam doradzam, zróbcie tak i tak i Wy tak zrobicie i będzie spoko, no bo to tak nie działa. Każdy z nas ma inny charakter i nie każdy będzie w stanie zareagować w taki sposób, jak na przykład zrobiłabym to ja czy ktoś inny. No ale nie wyobrażam sobie, żeby taka sytuacja mogła się, jak już raz się coś zdarzyło, żeby dopuścić do tego, żeby to się powtarzało. Niektórzy z Was są zastraszeni, boją się odezwać. Ja już teraz nie mówię tam o tym jedzeniu i piciu, bo rzeczywiście nawet to da się przeżyć, bo i też miałam takie dializy, kiedy byłam w izolacji z powodu tego całego COVID-a, no to da się wytrzymać, tak? Ale i to nie jest takie najważniejsze. Chodzi mi o to, że jeżeli na przykład <clears throat> lekarz wymusza na nas, że my mamy złą, suchą wagę i będzie nam ją obniżał, a my się czujemy źle. No bo pół biedy, jeśli on ma rację i my się czujemy wtedy lepiej, jesteśmy odwodnieni i to jakby się przekłada na korzyść dla nas. Ale jeżeli my się czemuś sprzeciwiamy i ja słyszę, że ktoś ma mimo wszystko narzucane, że ma ściąganą tą wodę, pomimo tego, że już naprawdę No masakra, jeszcze tym bardziej jak ma bardzo mały przybór, taki, że prawie go nie ma i ma ściągane o na przykład 2 litry więcej na każdej dializie niż przyniósł, no to jest coś nie tak, zwłaszcza że ta osoba czuje się źle, obrzęków nie ma i tylko dlatego, że są duże ciśnienia, to tak nie może być. Musimy podjąć próbę takiego dialogu, żeby pokazać, że no to nie jest tak, że my chcemy narzucać lekarzowi, jak to powinno wyglądać, bo on tam jest od decydowania. No ale jeżeli coś nie działa i w tym przypadku nie pójdzie to standardowo, według tego, jak jest na przykład w książkach czy w założeniach i mamy jakiś indywidualny problem, no to trzeba do tego podejść indywidualnie i nie wiem, jak Wam pomóc. Mogę Wam tylko powiedzieć, że najważniejsze jest, żebyście pamiętali, że nie mówię absolutnie o tym, żeby mieć postawę roszczeniową, bo to jest bardzo niekulturalne i brzydkie zachowanie wśród pacjentów. Natomiast musimy znać swoje prawa, nie tylko obowiązki i wiedzieć, że pewne rzeczy nie mogą mieć miejsca i nie ma na nie naszej zgody. A jeżeli będziemy pobłażać takim zachowaniom i będziemy na to pozwalać, to to się będzie powtarzało, bo to się upiekło. Ja miałam sytuację, w której byłam, no, czułam się wręcz obrażana i poniżana przez jednego lekarza. Wytrzymałam to bardzo, bardzo długo, no ale już w końcu przelał. O jedno słowo było za dużo i pękłam. No ale akurat dobrze się stało, że pękłam, żałuję, że nie pękłam wcześniej, no bo to dużo zmieniło, on zrozumiał, w jaki sposób ja to odbierałam. Może nie miał takiej świadomości. Ja nie twierdzę, że ktoś specjalnie planuje, żeby mi dowalić. Nie, absolutnie. Tylko może po prostu taki sposób bycia, taka forma, no mniejsza z tym. W każdym razie ja w tym momencie już nie byłam w stanie tego akceptować i powiedziałam koniec, nie będę takiego czegoś tolerować. Jeżeli ode mnie też się wymaga pewnych zasad, ja zawsze mówię dzień dobry, do widzenia, dziękuję, proszę, no to liczę na to, że z drugiej strony to będzie wyglądało podobnie, a nie, że ktoś będzie mnie traktował w taki, a nie inny sposób. Oczywiście chodziło o moją wagę, o moją tuszę, że jestem gruba. No i ja wiem, że jestem gruba, no hello, ważę się 3 razy w tygodniu, chyba bym zauważyła, nie? <laughs> No już tak sobie parafrazuję. Mniejsza z tym. Chodzi mi o to, że chciałabym, żebyście pod tym filmem pisali mi, czy mieliście takie sytuacje, że ktoś właśnie narzucał Wam, że nie macie prawa się źle czuć, że to jest dobrze wszystko ustawione, że tak ma być, nie będzie inaczej, że na Was krzyczał, że mieliście po prostu takie wrażenie, no bo jedziecie na tą dializę i takie Jezus, znowu tam jadę i nie chodzi o ból ręki, nie chodzi o to, że trzeba wytrzymać długo w jednej pozycji, że się nam tam nudzi, że nie chcemy tam jechać, że nie chce nam się po prostu, tylko jeżeli chodzi o to, w jaki sposób jesteśmy traktowani. Jeżeli ktoś z Was miał taką sytuację, proszę Was, napiszcie, bo może w ten sposób pomożemy innym, którzy się do mnie zgłaszają, a jest tych osób kilka. Czasami w niektórych sprawach to się powtarza w kilkunastu przypadkach, co jest po prostu dla mnie jednym wielkim szokiem, że to aż na taką skalę jest coś takiego, że się po prostu pacjenci boją personelu. No niebywałe, to jest niebywałe. Ja mówię, ja nie mam takich doświadczeń, a jeżeli ktoś miał taką sytuację i sobie z nią poradził, to napiszcie, w jaki sposób. Może dodamy otuchy tym osobom. Ja zrobię takie podsumowanie później, jeżeli w ogóle raczycie coś napisać. Bo zazwyczaj jest tak, że tylko oglądacie i nie piszecie komentarzy. Widocznie nie chce Wam się logować do YouTube'a czy zakładać sobie specjalnie konta, żeby napisać taki komentarz. I ja to rozumiem. Nie zmuszam, ale bardzo Was proszę, że jeżeli możecie, to, bo to nie chodzi o mnie, chodzi o ludzi, którym moglibyśmy w jakiś sposób pomóc, coś może podpowiedzieć, bo jak opiszecie historię, sytuację, która Was spotkała i jak sobie z nią poradziliście, no to jesteśmy w stanie dalej przekazać te doświadczenia, no i może w końcu coś się poprawi, coś z tego wyniknie. No, nie ma w Polsce, czy w jakimkolwiek kraju nie ma takiego czegoś jak monopol, że jest tylko jedna firma, jedna jedyna i w niej jest w ten sposób, a nie w żaden inny i tylko tak to funkcjonuje i odgórnie jest wszystko narzucone. Tylko jak widać, na każdej stacji, każda stacja rządzi się swoimi prawami. I wszystko w porządku. To nie jest tak, że tylko w jeden sposób można coś zrobić dobrze. Każdy robi coś, ma swój sposób, swój styl i to jest wszystko jak najbardziej w porządku, pod warunkiem, że nikomu nie dzieje się krzywda. A to, co czytam od Was w mailach, to już jest krzywda. To jest raz niedopuszczalne, że ktoś słyszy takie odzywki, że ktoś musi przechodzić przez awantury, że musi kłaść uszy po sobie. To jeszcze jest jakby w jego zdrowie ingerencja, bo no sobie wyobraźcie, że jeszcze oddajecie mocz, a ściągają Wam 2 litry. No jak tu się dobrze czuć? Jeżeli pacjent zgłasza, że się źle czuje, jeszcze w dodatku mu powiedzą, że jest mu słabo i on nie może się niczego napić, ani niczego zjeść, bo nie, bo będzie piszczała maszyna. No hello! Maszyna i tak będzie piszczała z jakiegoś powodu. Co to ma być w ogóle? Ja nie rozumiem. W innych krajach to jest normalne, że jest posiłek regeneracyjny podczas dializy. Nie jedzony gdzieś na przedpokoju, czy tam na korytarzu, czy w łazience, czy w śmierdzących szatniach, czy gdziekolwiek po omacku, po cichu, w jakimś brudnym otoczeniu, czy coś takiego. Tylko normalnie, po ludzku. I tutaj się będę upierała. I nie przemawia do mnie to, że nie wolno jeść, bo maszyna będzie piszczała.
Ile razy jadłam coś, maszyna nie pisnęła ani razu. To nie od tego zależy. A tak no najprościej tak powiedzieć, żeby się pacjent nie czepiał, żeby była cisza, żeby był święty spokój. To jest tak jak z klimatyzacją. Też nam mówiono, że musi być klimatyzacja włączona dla maszyn. Potem się okazało, że na innym piętrze nie będzie klimatyzacji, też są maszyny i nie musi być. No. Ja to z jednej strony rozumiem, że to jest jakieś szukanie sposobu, żeby się odczepili, żebyśmy nie marudzili, tak? No bo też mogą mieć dość tego, że każdemu coś tam nie pasuje i tak się starają nam wszystkim dopasować. No przynajmniej ja mam, tak jak mówię, ja mam szczęście do mojej stacji. Ale no nie można pozwalać na to, że pacjent, który i tak już ma swoją drogę naprawdę usłaną różyczkami, to jeszcze kolcami, uściślam, to jeszcze musi znosić dodatkowe jakieś stresy, kiedy stres podnosi nam poziom kortyzolu, który jest produkowany przez nadnercza, gdzie my jesteśmy tam pouszkadzani, albo ktoś w ogóle nie ma już tych nerek. No gdzie tutaj jest logika? Chodzi o to, żebyśmy byli w komforcie. No, to, co jest rzeczą, której nam nie zapewnią, że mogą nam ją wyeliminować, no to jest ten ból przy ukuciu, czy jakieś przekucie przetoki, czy to, że się nudzimy, czy jest nam niewygodnie. No ale inne rzeczy, takie jak ból, jak to, że ktoś tam na nas nawrzeszczał, że ktoś nas wprowadza w stan stresu i to każda dializa nam się kojarzy ze stresem, tak nie może być. Ja się na to nie zgadzam. Napiszcie proszę swoje doświadczenia, czy coś takiego mieliście. Na zakończenie dziękuję wszystkim moim patronom. Nie będę Was wymieniać teraz, bo wszyscy będziecie napisani pod spodem, pod filmem, ale jesteście kochani. Dziękuję Wam bardzo, że mnie wspieracie. Wszystkich, którzy mnie jeszcze nie wspierają, zapraszam. Jeżeli ktoś chce mi zrobić mikołajkowy prezent, to tam macie, zaczyna się od 5 zł, więc nie tak dużo. I co zapowiem, że w przyszłym tygodniu, mam nadzieję, że już się uda, będzie pierwszy odcinek, w którym wystąpi ktoś jeszcze, nie tylko ja. I myślę, że to będzie bardzo pozytywna rozmowa. I historia będzie taka, że się może niektórzy z Was zdziwią, że może być tak dobrze. I postaram się wyciągnąć jak najwięcej informacji. To będzie w formie wideo wywiadu z jedną z Was. Bardzo się cieszę, że się zgodziła ta osoba. No i z rozmów już wynika, już wiem, że to będzie bardzo interesujący odcinek i już na niego zapraszam. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu, jeżeli nie w przyszłym, no to maksymalnie za 2 tygodnie się taki pojawi. Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły czy pytania, na które chcielibyście, żebym odpowiedziała, no to zostawcie je w komentarzu pod tym filmem. Trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie i o innych. No i do następnego filmu. Cześć, pa!